Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wybieram się właśnie z mamuśką.
A tobie dać?
Ja mam maseczkę, ale ja nie mogę mówić tak, jak jesteśmy teraz. Wejdę do sklepu, to założę. Wybieram się z mamuśką na zakupy. Pawła zostawiłam z dziewczynami, ale ma takie zadanie, <laughs> że mu się odechciewa wszystkiego, później Wam powiem. Dzisiaj śpimy u Agi, opiekujemy się chłopakami, także mamy czwórkę dzieciaków pod swoimi skrzydłami. Oczywiście ja z Pawłem, a mamuśka to dzisiaj też imprezuje. Jakieś rolety, tak?
Rolety.
Mama szuka rolety, a ja zobaczyłam, patrzcie, jakie fajne są panele tapicerowane, gotowe. Jesteśmy w Obi i tak myślę, zobacz, do dziewczynek do pokoju może takie?
To jasne?
No, te różowe na górze, czy fioletowe. Lili chciała fioletowe, Mija różowe.
O.
Ale piękne. Zobacz, ten zielony jaki fajny. Nie wiem, czy to widzicie. O, rozjaśnię troszeczkę. No piękne są. Ale te mi się bardzo podobają i takie fajnie by wyglądały.
Ale to jest jedno.
Tak.
37 zł.
Tak, o tutaj są ceny, zobaczcie.
I to jest jedna sztuka.
Tak, zobacz, tu na dole 36, ale to fajnie by się prezentowało przy ściance. Lili taką będzie miała sportową. To wiesz, miękko uderzy w ścianę, no to jest miękkie. O, super, patrzcie, można to... Co się przykleja? Tak, fajne. Muszę pokazać Pawłowi.
Ja jeszcze drzwi wejściowe muszę kupić.
O, mama remonty, po nas remonty będzie robić. <laughs> Trochę zużyliśmy tam, wiecie, wszystkiego. Łazienka do wymiany, uuu, dzieje się, wszystko się psuło akurat jak my mieszkaliśmy. Znaczy jeszcze mieszkamy. Dotarłyśmy. Mamuśka wybiera, ja tutaj mam. Mama chce jakieś kolorowe, ja mówię białe bierz, chyba że czarne albo takie dzień-noc rolety. To sobie możesz wybrać. Zobaczcie. My też kiedyś będziemy musieli.
No powiem ci, że tak bardzo za tym białymi to ja nie jestem.
Dlaczego? Ale ładnie wyglądają białe. A chyba że szare.
No ale szarych nie ma.
Zaraz się zapytamy, może są.
Zobacz.
Ale takie żółte to paskudne, brązowe też nie.
To jest 43 żółte, to ohydne, widzisz coś żółtego.
Białe najładniejsze. Żółte paskudne, no. <laughs> I nawet przecena jest na żółte, widzisz? Zobacz. Widzisz?
Poczekaj.
Nikt nie kupuje. Odwróciłyśmy się. Bo to jest wyprzedaż, ale zobaczcie, jakie kolory. Ojejku, to w ogóle nie mój świat. Mama, nawet tam nie patrz. Bierzesz te i lecimy. Lecimy, lecimy. Coś jeszcze?
Nie, już nic nie.
O, widzicie, jakie szybkie zakupy z mamcią. Ze mną i z mamcią takie szybkie zakupy. Jakie fajne poduszki. Uuu. Och, te zielone piękne. Mama kupiła sobie rolety, a ja taką wycieraczkę. Bo słuchajcie, teraz <laughs> tyle piachu, błota, wszystkiego jest, że przed domem musimy coś takiego sobie albo już w garażu postawić. Przyszłyśmy na zakupy do Biedronki. Powiem Wam, że teraz w promocji są moje ulubione lody. Takie oto zakupy. Dzisiaj pizza pojedzie do chłopaków na kolację, a z dobrych rzeczy przepyszna jeszcze jest ta czekolada. No.
I takie tam rzeczy.
Tylko dzisiaj się zapisał na karty.
Dotarliśmy do chłopaków. Paweł wziął się za drugie danie. Trochę ci wypływa z tej patelni.
No bo rozmiary, ilość mięsa.
Ledwo, ledwo. Rodzina się powiększyła, to i patelnię trzeba powiększyć. Naszykowane tutaj już mamy pizzę, proszę bardzo. Zaraz będzie gotowany makaron, marchewki jako przegryzka dla dzieci. Ale najpierw, proszę bardzo, powyjmowałam. I dzieciaki będą wcinać lody. Dołóż mi trochę.
Po cichu ci dołożę. I uklepię, żeby nie widziała.
No. Dobra, szybko, szybko i czekoladowego też weź.
Też?
Też.
Jej.
Ja chcę dużo.
No ale tyle nie uklepię.
Yummy, yummy. Ty nie chcesz?
Chcę. Tak, z przyczajki.
Ja zabieram się do pracy.
Ja też.
A Totka, <laughs> zobaczcie, pogonili.
Też zabieram się do pracy.
Leci trzepać dywan.
I to jeszcze gdzie? Na ogrodzeniu.
A no tak, musisz na ogrodzenie iść. Powodzenia. Todek trzepie dywany, jak za starych czasów. W Irlandii nie mieliśmy...
Nigdy ja nie trzepałem.
W Irlandii...
O, w Irlandii ostatni raz.
Ale nie mieliśmy trzepaczki.
Też na ogrodzeniu. A, no, kija. Jednak trzepaczką lepiej.
U nas tutaj, proszę, pankeje porobione, moje dyski już wyciągnięte, komputer sobie wyjęłam i mam tą czekoladę z Biedronki. Powiem Wam, że super, naprawdę smaczna. I to jest gorzka czekolada z kawałkami karmelu i solą morską. No i ja. Tu moje słuchawki, myszka. Zabieram się, ogarnę trochę jakiś filmik może. Otworzyłam komputer i zobaczyłam to, co ostatnio robiłam, czyli drukuję Lili dyktanda, bo ma klasówki. Powiem Wam, że dużo siedzimy z Lili, z lekcjami ogólnie, co ma do domu zadane. Naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo. I dzisiaj Paweł powiedział, że on protestuje. On protestuje. On nie będzie z dzieckiem siedział i odrabiał lekcji.
Na razie się sprzeciwiam.
Protestuje. Powiedział, że on na to się nie pisze, nie będzie z dzieciakami siedział po nocach. No często do 9:00 siedzimy i lekcje odrabia. No wiecie, musimy... Znaczy ja odrabiam i siedzę, bo Paweł to <laughs> powiedział, że on ma tego dość. Dziecko ma się nauczyć w szkole i w domu ma jedynie powtórzyć. Ale wiecie, ja jestem taka, że zaraz jej tłumaczę wszystko odnośnie u z kreską, u jak u zwykłe, kiedy RZ, kiedy z kropką. No i ja to robię, siedzę w domu i robię. On mówi, Boże, już 2 godziny siedzicie przy tych lekcjach, wyjść trzeba na dwór, coś tam porobić. I dzisiaj, jak mu powiedziałam, że są dyktanda, są sprawdziany, z angielskiego sprawdzian i Na koniec, jak powiedziałam, że nawet z religii, to on spojrzał się i mówi, nie no, jeszcze z religii sprawdzian. Poszedł akurat teraz, bo jakaś tam awanturka się zrobiła, nie mogę przy nim mówić, bo on się tak oburza. To wszystko. Mówi, że nie, to jest za dużo dla dzieci, zdecydowanie. Nie będziemy z nią siedzieć, niech ma takie oceny, jakie ma. No ale wiecie, no jak ona jest taka, pyta się mnie, co mamuniu, jak to, no to ja siadam, rozkładam, chociaż też mi się nie chce. Nie wiem, nie robię obiadu wtedy, tylko siadamy i robimy zajęcia i idę i kupuję gotowe dania, bo nie ma kiedy gotować. Także ja rozumiem wszystkie mamy, które siedzą z dzieciakami w domu i odrabiają lekcje i uczą się razem z nimi, bo tak naprawdę my uczymy się razem z dzieciakami. Także lekcje jego przerażają. On ma dość, on protestuje, on mówi, że dzieciaki w ogóle nie powinny lekcji odrabiać w domu. Powinno to być zrobione od razu w szkole. Tak było w Irlandii i to było super. Teraz dzieciaki są, czekajcie, mamy znajomych, mają w czwartej klasie, w piątej klasie dzieciaki do tej pory nie mają zadawanych lekcji. Może nie we wszystkich szkołach tak jest, ale jest. I następną gumę? Nie, na jutro sobie zostaw, koteczku, gumę, dobra? No pliska. To jak chcesz, to chodź, zadania będziemy robić.
Ola muszę gumę rozpuszczalną albo cukierka.
No, na weekend.
Albo lizaka.
Ojojku, ojojku. No, mówiłam Wam już wcześniej, że mamy taką zasadę, że w weekendy sobie tam jedzą. Trochę więcej słodyczy, a na tygodniu nie marudzą i jest git. Dobra, no to ja te dyktanda sobie tutaj zapisuję. Takie fajne stronki znalazłam z dyktandami dla dzieci, jej drukuję i wiecie, no i tak z nią trenuję. A jeszcze mam super książkę. Zaraz Wam pokażę, kochani, tylko tutaj ogarnę, bo coś mi tu wyskakuje. Pokażę Wam książkę, moją książkę. Zobaczcie, to jest, proszę bardzo, moja książka. Uczę się ortografii. Dorota Kruk, klasa czwarta B, piąta B, jak sobie podpisywałam. A jeszcze tak mam, D, Kruk. <laughs> I nawet, słuchajcie, stawiałam sobie same oceny. Tutaj są fajne dyktanda. Proszę bardzo. Czwórka, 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 piątka. O, tutaj. Muszę wszystko pościerać, proszę. BDB. Tak się kiedyś stawiało oceny. O, BDB.
Ale gdzie się stawiało oceny?
No tak, pisało się. Bardzo dobry. Na przykład to była piątka BDB. Cel to celujący. No same piątki miałam, no. Widzisz?
Ale kto ci stawiał te oceny?
Lili? No sama sobie stawiałam. Jak nie było żadnego błędu i wszystko napisałam poprawnie, no to...
Ale kto ci to sprawdzał? Bo może ty sprawdziłaś i zobaczyłaś błąd.
Nie, no sprawdziłam sobie pewnie, jak to się pisze.
I wymieniałaś każde słowa.
A, Lili, bo ty nie wiesz. Bo słownik jeszcze muszę ci pokazać, ojejku. I powiem wam, że teraz już nie ma.
To ty sobie ściągałaś!
Nie ściągałam, tylko później sprawdzałam. Najpierw uzupełniałam. O, tak dużo nie narobiłam się.
Zuu, widzę, że tu trochę. No, teraz już takich fajnych książek nie ma. A moja mamuśka zachowała, także mam książkę i teraz uczy się z niej Lili. 4, 8. A Lili już robi dyktanda. A jeszcze, Totku, chciałabym powiedzieć, żebyś wypowiedział się na temat tych lekcji. No dlaczego ty tak protestujesz? Dlaczego ty nie będziesz siedział i dyktanda nie będziesz z nią robił? No co to jest?
Nie, nie mówię, żeby nie robić w ogóle, ale tak cały czas siedzieć.
Bo codziennie z nią siedzę.
Potem program nadmuchany taki. Niech se siedzą ci, co dmuchają program.
Miki, gdzie idziesz? Na bitwę idzie.
Każdy coś swojego powsadza i później siedź po nocach.
No, powiem, że tragedia. Jak ja też patrzę, to ale...
Ile macie tych słodyczy?
Dużo mamy słodyczy. Jest weekend, jemy dużo słodyczy.
No, ale nie możemy.
Jak my jesteśmy w weekend i nie ma rodziców, to my rządzimy. Możecie.
A możemy teraz?
Teraz to już późno. Ale jutro będziemy jeść po śniadaniu.
Ale go wzięłaś, <laughs> ale go wzięłaś. Możecie, a nie, teraz już jest późno.
Halo, gdzie rukola? Zobaczcie, nadawałam sobie rukoli i Paweł to leje... W ogóle spada. Paweł to leje po pizzy, a ja zawsze.
A ty przed pizzą.
A ja obok. I tak sobie macam. O, właśnie tak. Macam, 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 macam. I zajadam. Pychotka. Musi być trochę na ostro z tym sosem, nie? Znaczy sosem, z oliwą.
Dobra.
I papryczki, czyli pychotka. Jeszcze jedna się robi. I ta cebula pyszna. A to jest ta cebula, którą ja kupiłam, bo ja ją przywiozłam do Agi.
Nie.
Nie?
Twoja poszła do spaghetti.
A.
To jest Agi. Ona ma jakieś tajne źródła.
Musimy się dobrze... Taki posmak inny, prawda?
Taki słodki.
Inna cebula. Co to za cebula? Gdzie?
Zobacz, jak taka... Zobacz, jak cebula cebuli nierówna, jak od razu zmienia się smak.
No, naprawdę pyszne. Pyszna cebula.
Od razu inna pizza.
Powiem Wam, że czworo dzieci jest, bawią się razem, jest spokój. Oczywiście było tam mamo to, a mamo to. Ale jakby piątego Boryska nam podrzucili, myślę, że też by było okej.
Też byśmy przeżyli.
Tylko Borysko śpi w nocy, okej, okej?
I nawet byśmy chyba zjedli w spokoju.
Damy radę z dzieciakami. Todek ogarnia, ja ogarniam, jest okej, tylko gorzej jakby już chodziły do szkoły, trzeba by lekcje odrabiać.
Nie, no to ja tak mówię. To wizyta, a nie tam na zawsze.
Na zawsze.
Co ty?
Good night, Mia. Good night, Miki.
Teraz my będziemy płakać, że małe Światełko.
Jest światełko duże, widać wszystko.
To...
Papa, dzieciaki.
A mama, to się złożyło. To i to jest.
Tak, super macie. Good night, my little piggies.
Good night, ma. Good night, my little piggies.
Good night, bye bye.
Good night, bye bye.
Good night, my little piggies. Good night, bye bye. Niestety na Netflixie nie ma Uprowadzona 3, ale oglądamy coś takiego. Tadek mówi, że będzie fajne. Co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Zaraz wam pokażę. Czy podoba Ci się ten tytuł? Focus.